Jest.
No.
O, patrz teraz. Ale delikatnie.
No. Nóż to może być.
Ale branie zupełnie takie delikatne.
Większy chyba.
Nie wiem, zobaczymy. Cześć, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj wyskoczyliśmy na zaporówkę po południu. Pogoda nawet w miarę ma nie padać, przynajmniej tak zapowiadali. No i co, dzisiaj z Damianem, z tatą będę tutaj wędkował. Będę próbował coś dla Was złowić. Będziemy łowić na ultralighta, na obrotówki, na takie rzeczy próbować. Wrzesień już jest, więc te okonie już powinny się ruszyć. Tylko czy będą brały, to się okaże. Zobaczycie sami to w materiale z nadwody.
No, niedużo. Ale biorą one tam przy dnie.
O. No i... A na dwójaczkę łowisz.
Nie biorą. Na trójkę.
A za na Fire Tiger spróbuję.
Już teraz mam takie.
Mhm. No, ale to są te z Savage'a. Są mocne, bo to do jerków nawet do takich sto pięćdziesiąt gram rzucają tym.
Takie.
<laughs> No to, to nie puści, nie ma szans.
No zobaczcie.
Na, na trójkę łowię.
Mm. O.
A to co chcecie? Macie już trochę lepsze te okonie.
No zobaczymy.
No trochę lepiej.
No.
Jeden się wypiął.
Panie Czesławie, oni każdego okonia, okonia mieli więcej.
Każdego.
Normalnie hańba. Rzucili to wszystko.
Ktoś musi.
O właśnie tak, no. I wiesz co ja robię? Do dna, tak.
No, bo one przy dnie przykleją.
Puszczam i tak lepiej jest niż tak w toni prowadząc.
Nie wiem czy... A ja mam z Fire Tiger.
Też powinno zaraz ten, zaraz powinno też uderzyć. O, już było nawet... Ty, o, jest.
Moja może być za lekka trochę, wiesz?
O kurde, ten... Ty, ale ten hamulec mam trochę do... Za bardzo.
No.
No też powinien.
No, nie duży.
Pod...
No.
Przydusił. Ten hamulec muszę coś z tym zrobić.
Na mój, na mój kolorek na razie nic, nie? Jest.
Jest, no jak nie. Musi. Na trójeczkę też?
No ale Fire Tiger dałem.
Musi, no nie ma, nie ma wyjścia. <laughs> Idźcie. Nie no, jest tam, pokazało, nie? Dominik trochę
No, trochę pokazałem.
ładnie zapięty.
No, za ładnie.
No.
Tak się zapiął, że...
Blisko tu walą.
Spuścisz, spuściłeś do dna też?
Nie, ten powoli bardzo jechałem, wiesz. Jest. O, ładnie walnę.
Spatę? Nie, jest.
Przy brzegu.
No.
No, ale takie sobie na razie.
No ale trochę jest.
<laughs> No, następny. No, jednak dobra obrotówa. Waliła tam, wali tu.
No. Ja nawet ze sobą gum nie mam.
<laughs> Nie masz?
Nie. Specjalnie nawet nie wziąłem, żeby nie kusiło.
Ale to nie trzeba, w ogóle praktycznie najlepiej nie kręcić za długo, tylko troszeczkę tak podkręcać. Delikatnie i z opadu walą przeważnie.
No.
Czy my tu mansiki moje? No takie inne kolory dziś.
A to jaskółki?
No. Nakupiłem se tego troszkę. Nie tylko fiolety. Nawet mam białe. Dobra.
Białe jaskółki są w Mansoty?
Ale najpierw to sobie na fioleta spróbuję, bo na ciężko, na trójeczce, główce. No z dwu... O!
O.
Pięknie walą.
No. Na jaskółki pewnie lepiej, no.
Gdzie trzeba chyba... <laughs> Będzie jeden za drugim zaraz. I rzut. I jedziemy z koksem.
Ale może co dziesięć minut też złapię.
Deeper po prostu zrobił robotę i tyle, no. Znalazł tatko i teraz póki tam są, to będą brały, nie?
No.
A takie brania nie są jakieś mocne, a takie stuknięcia raczej. Jeszcze mi się wydaje, że cięższa główka by musiała być. Albo ty mnie ściągasz.
O, o, o. Ja też podhaczony, dlatego się wydaje chyba.
Że duży, nie?
No.
No, taki nawet już spoko.
Ale nie jest tak. Nie jest taki bardzo.
Tą tamtą kamerkę jeszcze postawić.
Takie.
Jest.
No.
O, patrz teraz.
No, ten może.
No nie wiem, bo to miękki kij trochę, ale...
Ładny.
Eee, taki sobie. Jest.
Jest.
On ma przyjść i się trochę bawić, a nie tam organizować.
O!
Hm.
Cześć, daj no, bo przerzuciłem na dół, na dół wędkę.
Jak mam?
Daj. Dobra.
Już?
No. Źle to se wiater się rozwiał.
Zaraz jak kombajn założy numer pięć.
One tam, no to ci i tak nic nie dało, tam dużej ryby nie znalazło na dnie.
<laughs> Ja wiem.
To tylko okonie są.
Nie wiem, tylko ciekawe, czy też na czwórki to nie wybrali. Ładny. Dość ładny.
Się podpiął. Czyli one nie żerują za dobrze, jak się podpinają pod płetwę. Delikatnie żerują.
To coraz bliżej jakby.
No bo idą pod te cierniki, nie? Pod te cierniki podchodzą i, i leci. Jakieś ty to masz, a tam. Ja kurczę. Musi spaść do dna, bo inaczej zapomnij o braniu.
No dokładnie. Przy dnie żeruje.
A Dominik, do ciebie z pracy nie dzwonią?
Nie, urlop mam.
No ja wiem, no dlatego mówię.
Na razie nie.
Ja mam codziennie telefony.
Ale branie, ja cię kręcę. O, jest.
E, no całkiem nie takie malutkie.
Nie, no to nie są...
Większe niż na futki.
No.
Zdecydowanie.
Jest.
Ale bliziutko. Gdzie? Ile tutaj?
To się jak na Wiśle, kurde.
O!
O.
No też było, ale widzę.
A teraz na taki kolorek jadę.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Miałem przed chwilą zaraz.
Ja mam cały czas na spodnie, bo spadam głęboko. A już było, normalnie tylko
Spokojnie. Może pójdę na jakość. No, ten to. Ten może być.
następny. Ja, taki to już fajny.
Płynę.
Inoros.
Płynę na błysk. O, dobra. Kolejny.
Taki. I jak tak fajnie biorą, to można potestować inne kolorki, nie? Fiolecik weźmiemy. Po jednym sobie do kieszeni dam. Jeszcze tu miałem białe gdzieś, muszę je namierzyć. O, ten kolor i biały. O. I jeszcze na białym. Dobra. Jest.
Są.
Myślałem, że
Bliżej się nie da.
się władowało, ale go wyciągnę. Ale ten najmniejszy. Hmm. O! No tam wypłynie. <laughs>
Padł tu?
No tam wypłynie, bo tam ma.
Aha.
No to. O!
O!
O! <laughs> Wpadek przy pracy. Daleko wzięło. E, taki.
Nie, no taki. A, no nie jest taki mały też.
Na jaskółkę. No fajny.
Zastanowimy się, czy dam
<laughs> Nie no.
Nie no, nasta- dzisiaj tak mimo wszystko próbuję się nastawić gdzieś tam.
Rzucaj, rzucaj. Ja bym czwórkę założył.
To nie jest co? Czwór czwórkę?
Ja bym nie łapał. No jasne, jak już na blachę, to po co?
Jak już na blachę, bo bym chciał tak.
No.
Tak się też nastawiłem dzisiaj, żeby tam z blaszkami jeszcze.
Okonie to jeszcze sobie połowimy, no.
No właśnie, dlatego. Ale delikatnie.
No. Bardzo delikatnie.
No, ale teraz ciężejsza główka jest, wiesz? Ale też nieduży, nie?
W ilu gramach?
Teraz cztery jadę, no.
Cztery.
To już musi trochę masy mie- mieć, żeby uknąć. Jeszcze za nos, ja nie mogę.
To czyli nie żerują, tak?
No słabo według mnie. Bardzo delikatnie.
No ale trochę nałapałeś na te główki.
Nie. A i na ten kolorek też machnąłem.
No wszystkie chyba.
Wszystkie kolory, jeszcze biały tylko nie przetestowałem. No, ale co, fajny już, nie? Ale widać, że już złapany nieraz był. I mam sposób na nim.
Nie chcę to.
dwadzieścia siedem, coś, dwadzieścia dziewięć, a było dwadzieścia trzy.
A, udało się. Ale ten sam rozmiar. I te same ryby. Chyba go już kiedyś złowiłem. <laughs>
Na gumkę.
No.
Jednak najlepsze.
Jaskółeczka jest najlepsza.
Gdzieś na na tą gumeczkę.
Ale, ale też trzeba tak delikatnie po tym dnie stukać.
No tak, no na pewno.
One nie są jakieś na haju. One tak, wiesz, przesu- najlepiej reagują, jak przesuwasz tą jaskółkę.
Jakby były naprawdę.
Delikatnie podbijesz, on ci wtedy tak naciągnie. Ale to... O, widzisz znowu. Ja to tak, ja tego nie zacinam na szczytówce. O, teraz byłem, czułem na szczytówce.
A czujesz na szczytówce?
No nie, właśnie tak, no prostuję tą plecionkę, nie? Tak porusza nią. Nie tak, żeby, wiesz, jakiś taki puf.
No.
Czyli one, one naprawdę nie są jakieś super agresywne dzisiaj. Teraz na przykład na zero, nie? <laughs> Ale ogólnie są na braniu, nie? Te okonie dziś. Że nie jest tak, że coś tam się da wydłubać, nie? Nie tak, że, że one nie biorą w ciągu dnia.
No da radę, no. Widzisz, że da. One pewnie tak gdzieś pod wieczór bardziej agresywne znów są. Tak jak zwykle. Cóż to może być?
Ale branie zupełnie takie delikatne.
To większy chyba.
Nie wiem, zobaczymy.
No. O tak. Taki to taki.
Ale w nos!
Co?
W nos dostał. Patrz.
Nie no, ładnie zapięty.
Zobaczcie, jak w nosek dostał. Tak delikatnie biorą te okonie dzisiaj. Taki fajny. Dobra, puszczamy. No. O, fajnie.
No.
Ten, tak jakby brały.
Takie. No.
A, sam się wypiął. <laughs>
I diabły.
Delikatnie zgarnął. No.
A czujesz w ogóle jakiekolwiek pyknięcia na szczytówce?
Tak, ale to jest tak delikatne, tak jak wtedy, nie?
Aha.
To nie są jakieś, tak ci mówiłem, to są takie brania, że tak trzeba go kusić.
Mhm. Bardziej kusić, nie?
No.
Niż takie samoczynne branie.
On nie jest tak, że wiesz, on ci po dnie przesuwać to. O, widziałeś?
No, no.
Widziałeś to?
Poszarpło na szczytówce widziałem.
No. No ale takie delikatne branie, że To nie jakieś takie, wiesz, tak, tak w październiku lepiej brały nawet, powiem ci, na dropshota czy na cykadę niż teraz tak delikatnie strasznie.
Mhm. No, no. No bo... Ale to dziwne, bo we wrześniu one zawsze tu agresywne były. No ale jednak rok rokowi nierówny.
No i znowu tak delikatnie.
Nie wiem, może bym się skusił na tą główeczkę.
<laughs> No to tam są, bierz, wiąż.
Można wybadać. To trzeba będzie przewiązać.
Wiąż. No nie wiem, czy jest sens na blachę, jak się nic nie dzieje.
No bo nie, no.
Musiałby jakieś okonie ładować jeszcze, a tu nic. Już nie chcą tak na, na blachę brać.
Bym musiał chyba główeczkę dwa gramy założyć. Ty masz dwa czy trzy?
Teraz cztery nawet i też się da łowić.
O,
O, pa, pa.
no szarpie się.
Widziałeś? Pozostawiłem na dnie. O, jeszcze raz.
Znaczy na blachę sens jest, jak faktycznie są agresywniejsze, nie?
Jest. Widzisz, jak prowadziłem powoli?
Ale to nie takie małe nawet.
<laughs> To rób. To mam główeczki, znajdziesz. O, pięknie. I powoli to tak po dnie nawet przesuwam tak delikatnie.
Będę miał problem z wyczuciem brań.
Kolory przepiękne. Kolorowy. Już jest wybadane. Rób główkę, czwórkę, czy tam dwójkę. Taką odległość i normalnie pod niej no przesuwać wystarczy. I on sam normalnie, wiesz, napręży. O, już było, widziałeś? Ja no widzę, jak plecionka się unosi, jak jest takie puknięcie.
Może niżej, dajesz niżej, nie? Ten kij zazwyczaj jak.
Ale teraz trochę dalej siedzą, już jakby odeszły.
Dalej, nie? Trochę.
Mhm. O, a władował.
O, o, o. Walnąć. <laughs>
<laughs> Ogólnie dzisiaj najlepiej brały na taką jaskółeczkę, zobaczcie sami. Najlepiej chyba główka trzy gramy, dwa i pół, cztery też, ale już trochę za ciężko miały, a, a brania, powiem wam, takie małe pstryknięcia. Jak nie zaciąłeś, to niestety, jak się nie zacięło takiego pstryknięcia, to ryby nie było. Widocznie te okonie jeszcze tak kąsają, jeszcze nie ma takiej agresji, myślę, że jak się ochłodzi znowu i spadnie temperatura w nocy, to powinny coś bardziej ruszyć. Przynajmniej jest takie moje zdanie. No w październiku to już chyba ostatni miesiąc będzie na te największe. W listopadzie to z mojego doświadczenia to wiem, że tutaj na tym zbiorniku już jest naprawdę trudno. Ale wrzesień, październik, no powinno się coś dziać. Dzisiaj się połowiło. Nie było tragedii, tylko że teraz już pod wieczór już było naprawdę słabo. Więc powoli kończymy dzisiejsze wędkowanie. A z wami się żegnam i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.